Ewangelii według świętego Mateusza. Mając udać się do Jerozolimy, Jezus wziął osobno 12 i w drodze rzekł do nich: Oto idziemy do Jerozolimy, tam Syn Człowieczy zostanie wydany arcykapłanom i uczonym w piśmie. Oni skażą go na śmierć i wydadzą go poganom na wyszydzenie, ubiczowanie i ukrzyżowanie, a trzeciego dnia zmartwychwstanie. Wtedy podeszła do niego matka synów Zebedeusza ze swoimi synami i upadając mu do nóg, o coś go prosiła. On ją zapytał: czego pragniesz? Rzekła mu: powiedz, żeby ci dwaj moi synowie zasiedli w twoim królestwie, jeden po prawej, a drugi po lewej twej stronie. Odpowiadając, Jezus rzekł: nie wiecie, o co prosicie. Czy możecie pić kielich, który ja mam pić? Odpowiedzieli mu: możemy. On rzekł do nich: kielich mój pić będziecie. Nie do mnie jednak należy dać miejsce po mojej stronie prawej i lewej, ale dostanie się ono tym, dla których mój ojciec je przygotował. Gdy 10 to usłyszało, oburzyli się na tych dwóch braci. A Jezus przywołał ich do siebie i rzekł: wiecie, że władcy narodów uciskają je, a wielcy dają im odczuć swoją władzę. Nie tak będzie u was, lecz kto by między wami chciał stać się wielkim, niech będzie waszym sługą. A kto by chciał być pierwszym między wami, niech będzie waszym niewolnikiem. Na wzór Syna Człowieczego, który nie przyszedł, aby mu służono, lecz aby służyć i dać swoje życie na okup za wielu. Oto słowo Pańskie.
Tak czytam dzisiejszą Ewangelię i patrzę, jak uczniowie są zafiksowani na tym, żeby coś ugrać przy Panu Jezusie, żeby coś więcej zyskać dla siebie. Jest jakiś taki w ich głowie jakieś takie myślenie, takie bardzo wąskie, które ich bardzo napina. Pan Jezus mówi o swojej prawicy, o lewicy, że ktoś jest blisko Niego, o Królestwie Bożym i od razu w nich pomysł to żeby usiąść po prawej albo po lewej stronie w Królestwie, żeby u boku Króla być właśnie tak blisko, no bo ktoś musi siedzieć po lewej czy po prawej. No, puste miejsca raczej nie będą. To może my.
Ale nie wszyscy o tym pomyśleli, inni się zagapili, więc już będą wtedy dalej siedzieć. Takie zafiksowanie jakieś, ale to wszystko jest w takiej bańce pobożności. Wszystko tak ładnie brzmi. Tak intensywnie słucham Pana Jezusa, tak uważnie Go słucham, że zaczynam mieć takie myśli, że chcę być po Jego lewej i prawej stronie. Jest to tak ważne dla mnie, że ja to muszę mieć. Wciągam w to rozważanie całą rodzinę. Synowie Zebedeusza wzięli mamę, żeby to z Panem Jezusem im załatwiła. Tata być może by był mniej jakoś wysławiał się, albo mogli tatę. Ale wciągają w to myślenie, w to zafiksowanie, w swój jakiś plan pobożny, ale niecny, wciągają innych. I może być tak też w naszym życiu. Czyli Ewangelia może mówić o naszym życiu, gdzie wobec pewnych wydarzeń zaczynam być napięty, że wobec pobożnych czy tego, co się dzieje dookoła nas, że zaczynam się spinać, zamiast żyć w wolności dziecka Bożego, zamiast żyć w zaufaniu Bogu, to próbuję coś albo ugrać, albo coś. No, efekt jest taki, że w sercu, w sobie doświadczam napięcia. Takiego napięcia, że porównuję się, no coś tutaj akurat apostołowie się porównują, ale coś takiego, że nie funkcjonuje właściwie, nie mam wolności. Wolności w relacji, jakiegoś takiego rozmachu, myśli zaczynają się kurczyć. To również u ludzi wierzących, u ludzi pobożnych taki rodzaj napięcia może być. I wydawałoby się, że to tylko ci dwaj apostołowie byli tak zafiksowani. Ale się okazuje, że 10 pozostałych, gdy to usłyszało, oburzyli się. Jak to? Chcieli nas uprzedzić w tych miejscach przy Panu Jezusie? Przecież ja liczyłem, że to będzie moje miejsce. W jakiś sposób, bez czynu, ale że to się jakoś albo po dwóch, albo po trzech będą siedzieli razem. No skoro Jezus mówi o tych miejscach obok Niego, no to od razu się po prostu pragnienie pojawia, a może ja tam zasiądę. I okazuje się, że każdy z apostołów myślał o tym samym. Nie o krzyżu, nie o uniżeniu, którym Pan Jezus mówi, nie o dziecku, które przed nimi stawia, tylko jak najbliżej Jezusa. Zobaczcie, że to nie jest nam obce, bo jak słyszymy słowa jak najbliżej Jezusa, to przecież nieraz i my tak chcemy.
I jak ktoś nam zasłania, niech no ktoś wysoki stanie, usiądzie w ławce przed nami. A jak już trzech wysokich, to nie wiemy, czy się przesiąść, czy to jakieś przekleństwo przyszło na mnie na tej mszy świętej, czy o co chodzi. Pytamy się, czy to znak, czy jakiś grzech mam może, że tutaj zasłonięty Pan Jezus. Różnie sobie ludzie to w głowie obmyślają, ale nieraz tak jest, że ta bliskość jest dla nas tak ważna, że jest nam trudno zamknąć oczy i być w obecności Bożej, że On ze mną cały czas jest. Cały czas jest. To myślę, że wobec takich różnych napięć, pobożnych napięć, które sami sobie tworzymy, trzeba po prostu wrócić do modlitwy, którą dobrze znamy. Jezu, ufam Tobie. Tak prostej, a tak dużo wyrażającej. I myślę, że znowu na tą sytuację całą z epidemią i tak dalej, gdzie potrzeba rozsądku, mądrości, trzeba po prostu wrócić do słowa Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. I każdym dniem cieszyć się Panem Bogiem, nie na zasadzie, że jak się dzisiaj idzie do Rossmanna, to nie ma mydeł już. Nie ma po prostu i tych drogich, i tanich, tylko albo w to wejdziemy, albo powiemy: Jezu, ufam Tobie. To nie znaczy, że nie potrzebuję mydła, bo je potrzebuję, ale Jezu, ufam Tobie. I ten zdrowy rozsądek, który poprowadzi nas drogą taką, że nie zaczniemy się fiksować, jakoś kręcić tak, że o niczym innym nie będziemy myśleli, ale chcę nie tracić takiego szerokiego spojrzenia na wszystko. Również teraz ta zachęta, chociażby, żeby komunię na rękę przyjmować, znowu, żeby wejść w taką wolność. Panie Jezu, jest taki czas, tak jak w Rzymie było tłumaczone, jak kościoły zamknięto we Włoszech, żeby to przeżyć jako Wielki Post. I ta zachęta, przeżyjmy tę rozłąkę parutygodniową, czy być może parumiesięczną, jako post, jako przeżywanie Wielkiego Postu, to przestawia w nas bardzo dużo w naszym myśleniu, ale myślę, że potrzebujemy w tym momencie szczególnie myślenia wolnego, nie powolnego, tylko w wolności. Co Bóg daje, to biorę. Jak daje, to biorę. Być może potrzebujemy, jak mówimy o mszy świętej o 20:30, że to jest msza święta ostatniej szansy.
To tak teraz patrzeć na każdą mszę świętą właśnie w tym czasie i cieszyć się tym, i cieszyć, i cieszyć, i w wolności podchodzić: Panie Jezu, dobrze, że jesteś obok mnie, ale w tym wszystkim ufam Tobie. Nie chcę zwariować, nie chcę jakoś się zafiksować na czymś, bo możemy się zafiksować na epidemii, a możemy się zafiksować na tym, kto siedzi po lewej, a kto po prawej stronie. I równie dobrze, pobożni ludzie w jedną i w drugą stronę można zacząć tak patrzeć wąsko, że normalnie pozabijam kolegów o mydło albo pozabijam kolegów, kto ma siedzieć po lewej czy po prawej stronie Pana Jezusa. I na pewno to nie jest ten kierunek, ale żeby nie wejść w to, trzeba powalczyć. Powalczyć o wolność wewnętrzną, powalczyć o zaufanie wobec Pana Jezusa, że Ty, Jezu, jesteś nad wszystkim, Ty się o mnie troszczysz, Ty się troszczysz o każdego z nas i przede wszystkim zmierzamy do zbawienia. Zmierzamy do zbawienia i ta sytuacja, w której się znajdujemy, ona też ma nas poprowadzić być może do oczyszczenia, a na pewno do zbawienia. To wszystko, co się dzieje, na pewno ma każdego z nas doprowadzić do zbawienia. A być może mamy spowodować wśród naszych znajomych, którzy gdzieś się bardziej boją, rozmowy o spowiedzi. Być może, jak trwoga to do Boga, czasem to warto wykorzystać. To nie są być może słowa do nas, ponieważ my się spowiadamy bez trwogi, tylko idziemy, bo kochamy Jezusa i chcę z Nim być. Ale może mamy dookoła siebie osoby, które powiedzą, że tak normalnie by nie poszły, ale wiesz co, w obliczu tego wszystkiego możemy powiedzieć, że po spowiedzi, wiesz, po spowiedzi jakoś tak lżej na sercu. Człowiek się nie stresuje, inaczej patrzy na wszystko. Być może dla kogoś z naszych znajomych to będzie jakaś podpowiedź, bo może słowo pojednać się z Bogiem to powiedzą, że nie mają grzechu. Ale gdybyśmy powiedzieli, wiesz co, człowiek się mniej boi, jakoś tak lepiej funkcjonuje, jak jest właśnie epidemia czy coś, tak jakoś to może. Każdy z nas ma swoją głowę, mamy pomysły i na pewno wszystko, co się dookoła nas dzieje i nas samych ma oczyścić i prowadzić do zbawienia i przez nas wiele osób, które są przy nas. Więc Bóg na pewno z nami się chce posługiwać w tych okolicznościach, w których jesteśmy, żeby kogoś przyprowadzić do Pana Jezusa. Jak przyprowadzimy jedną osobę i każdy z nas jedną, to będzie wielki sukces tego Wielkiego Postu. Więc nie lęk, nie wąskie myślenie, a właśnie szczególnie potrzebujemy teraz poszerzenia myślenia. Poszerzenia. W jaki sposób to, co się dzieje, ma pomóc moim znajomym, mojej rodzinie spotkać się z Bogiem.
W jaki sposób? Co mogę zrobić, aby nie, że ja sam blisko, ale żeby kogoś przyprowadzić bliżej do Jezusa. Bo to, że ja sam blisko, to jest w gruncie rzeczy tak u fundamentu myślenie egoistyczne. I to jest ten problem Ewangelii, że każdy okazał się egoistą, że chce myśleć tylko o sobie. A mam wyjść z tego, wyjść z egoizmu, powiedzieć, dobrze, będę myślał o drugim. Więc przyjmując komunię na rękę, mogę powiedzieć, myślę o drugim. Robię to dlatego jako gest miłosierdzia. Myślę o drugim. Przyprowadzając kogoś do kościoła, myślę o drugim. Chcę, żeby stanął ze mną. Być może się wyspowiadał. Niech ta Ewangelia, okoliczności, w których jesteśmy, poszerzają nas w spojrzeniu na wszystko, abyśmy doświadczali większej wolności, a nie skrępowania przez to się dzieje, przez to, co się dzieje dookoła nas. Jest to możliwe, ale to zależy od naszej postawy. Patrzmy jak najszerzej, a będziemy doświadczali obfitości darów Bożych w tym wszystkim. Amen.
Dzięki za obejrzenie tego materiału. Mam nadzieję, że z niego skorzystaliście duchowo, że był karmiący. Chcę Was poprosić o to, żebyście zrobili kciuk w górę, napisali komentarz, jak skończy się transmisja. To sprawia, że ten materiał może się rozchodzić do nowych osób. Jest bardziej promowany przez YouTube i wtedy sprawiacie, że nowe osoby też o tym się dowiedzą, mogą w tym uczestniczyć. Jeżeli możecie go wkleić na swoich fanpage'ach, na Facebooku czy gdzie indziej, to zawsze jest też coś dobrego, co dochodzi do nowych osób. Dziękuję Wam też za wszelkie wsparcie, które robicie, za wsparcie finansowe, za to, że możemy się też modlić razem. Finansowo możecie nas wesprzeć poprzez przelew bezpośrednio na konto, albo przez Patronite, albo też przez szybki przelew, tam jest możliwość też płatności kartą. To sprawia, że ten kanał się utrzymuje na takim poziomie, na jakim jest. Mamy sprzęt dzięki Wam, dzięki temu, że nas wspieracie, dzięki Wam są osoby, które pracują i robią to z serca, z miłością. Myślę, że tego doświadczacie, bo my tego doświadczamy, że wkładają w to cały swój zapał. Ale to się dzieje dzięki Waszemu wsparciu. Także za wszystko bardzo dziękuję. I ktokolwiek jeszcze nie subskrybował naszego kanału, to zachęcam, zróbcie to koniecznie, naciskając również dzwoneczek, który jest obok. Do zobaczenia z Panem Bogiem. Błogosławię Was z całego serca. Dzięki za obejrzenie tego materiału.